Ja rozumiem, że to jest gra, no ale bez przesady tak wybucha mocno. Ja wiem, że to realistyczne dosyć te wybuchy są, no bo w sumie są. Polak wie jak wykurwi. Jednak coś tam może powiedzieć na ten temat. O wybuchach. Pro projektanci zrobili to nawet dosyć dobrze. Według mnie. Kurwa, kolejny Czesiek w pizdu. Bom. Zdechnął. Już chuj. Po zawodach. Bywa. Mm. Dawaj batona, kurwa. Kanały zaliczone. Rozdział szósty. Ratusz, część pierwsza, wczytywanie tylko dla zaproszonych. Kurwa, rozdział siódmy. Chyba dziesięć rozdziałów jest, czyli tam jedenaście. Już nie pamiętam. Mm. Dobra, spierdalamy do przodu. Mm. Czekaj zaraz. Pogadam z tobą. Mm. A, a, a. Zastanawiam się, czy tego kija ulepszyć, a może go ulepszę, wiecie? Bo on jest unikatowy. O... Naprawić. Najpierw ulepsz. O kurwa, drogi. Droga impreza. O, będę nakurwiał z tego kija. Potem. W późniejszych etapach. No spierdalaj na drzewo, chuju. Idę rozmawiać z, z tym chujem, co trzeba. Czyli kurwa z jakimś chujem. Tępym.
Uh, we can't sit in here.
Albo łysym. Jeden chuj.
So what's the plan? What? Somebody must have a goddamn plan.
O, to ten chuj. Ba, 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 ba. Spornos? Teraz idzie? Dobra, mogę się napić. Patrz, czterech nas jest. Dobra, nie? Tak gra, gramy jak na multi jest takie coś właśnie. Czterech można maksymalnie.
That asshole just said the exact same thing those motherfuckers at the police station did.
Things go to shit, and it's every fuckwit for himself.
three hundred families. They flushest motherfuckers in the city. It's just like New Orleans.
Hmm, ła.
They got feds who gives a shit if the ghetto burns.
Murzyn, raper, kurwa z Opola. Raper z Białowieży.
Man, they're just playing for their own team. And I think it's about time we did the same.
What are you saying?
I'm saying that we have to find that guy on the radio.
And the lifeguard? We promised to help.
Oh, fuck the lifeguard, man. If not for him, we wouldn't be stuck here like this.
Make the call.
Hmm. No ale fajne suki. W grach potrafią zrobić dziewczyny. To trzeba im przyznać.
Jin, are you there?
Yes, I'm here. Were you able to get anything?
We're calling it off. Come get us at the sewer exit.
Wait, wait, what are you planning to do?
Bywaj z kanałów, szmato.
Look, if we're gonna survive, we need to get the hell out of here.
<laughs>
No one here's gonna help us.
We're supposed to be the ones helping. We're the only ones who can. I couldn't help my father, but I can help the others.
Jin, listen. The best way to help everyone is to find that guy from the radio. He's the only one who understands what's going on. We're only wasting our time here.
I promised I will get those people food and medicine, and I will, with or without your help.
Hmm.
We're staying with the plan, or I'm taking the car and you're on your own.
You won't make it without us, doll. You know it's true. And if you leave us here without transportation, we're not going to make it either.
No one's going to make it if we don't help them.
<laughs>
The girl is right.
To to fajna. No, murzynka to to murzynka.
What do you want to do, Jin? It's up to you.
Rękaw rozjebany.
I want to supply everyone. The resort, the church, police station.
Stada murzynów dorwało, to jebało pół dnia. Pewnie.
Them motherfuckers at the police station? Are you kidding me?
Madafaka, tylko murzyni tylko madafaka napierdalają, łańcuchami trzeszczą.
We'll supply everyone but the police station. Those assholes can fend for themselves.
Madafaka, madafaka.
Then we'll find the voice from the radio.
Kurwa.
Agreed?
I'll be at the sewer exit. Over and out.
Listen to me carefully. We barricaded the entire building, and for now it's secure.
Mm.
But if those things force their way in, you need to know what to do.
Bogacz.
First off, keep your distance. They're faster than they look, so don't go toe-to-toe.
Bogacz, czyli znaczy, że bogacz. O, niezbyt szybki pistolet.
One bite and you're infected. Before long,
Mm.
you'll be one of them.
To trzeba wyjebać. Eee, bardzo wolny pistolet. Kurwa. Mm.
So rule one, run the fuck away.
Kurwa mać.
But what if they got you cornered?
Niezbyt szybki pistolet. Dobra.
Rule number two, those things are no longer human.
Ehe. Typowa maczeta.
They aren't somebody's daughter or wife or girlfriend or brother.
Przyda się to coś.
They are pure blood evil.
Złom ten?
Maybe we should stay put right here.
Maybe tomorrow, kurwa.
Creatures. Over here. Maybe I, I heard you talk. Not far.
No, no bla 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 bla.
It's not. Sure.
Bla bla.
All the head down.
Bla bla, kurwa, bla bla. Wyprawa do supermarketu. No zajebiście, będę zakupy robił.
Blowing the bridges was the only thing to do. It was the only way.
I'm not Yes.
Otwieraj, chuju.
Yes, so
I'm
Przekup strażnika. No i co dalej? Przynieś alkohol, aha. To jest... Kurwa, z alkoholem kombinuj.
blowing the bridges was the only thing to do.
It was the only way to keep out the infection.
Mm. Alkohol, alkohol. Jest. I alkohol. Biacz.
I'm sure the man knows what he's doing.
All night, all day. Bierz to chuju.
That should whet my will.
Otwieraj!
On your way, then.
Otwieraj, skurwysynie. No. Wczytywanie. Ściekowe kanały. Znowu ściekowe kanały. Tylko dla trolli. Mm. Dawaj szybciej. Mm. Ha, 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 chuju. Otwieraj drzwi. O kurwa. Co to kurwa, śnieg? Czy błąd? Stawiam na błąd. O ty kurwa. A może prawdziwy jakiś azot czy coś do chuja? A może to azot jakiś? Kurwa, jakiś bez jaj jakiś azot, ty. Czy na chuj go wie co? Śmierdzą. Te kutasy głupie. Dupy nie myją. W jądrach im ich już tam zapleśniało. Pleśń w jądrach, jak skurwysyn. Zdychaj, szmato. Kurwa, dławię się gazem. Skąd wiedziałem, że on jest taki jak jest, że stanie? Bo to szmata. A tak serio to nic nie miał przy sobie. Więc jest prawdopodobieństwo, że wstanie, chuj. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wiem, że się cieszysz. Ja się też cieszę, gdy ci przyjebałem. Cyk. O kurwa. No i dobrze. Nie mam doświadczenia, ale chuj. Ty tak wypierdolisz, to potrafisz. Ty tak pierdolniesz, to pierdolniesz. I tyle. Jak tu wejść? Że tędy. Aha, hura, hura. Kurwa, biegnij. Ora pierdolę. Małpy, małpy, kurwa. Małpy, małpy. Wow, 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 nie, nie, kurwa. Nie tak szybko. Ja pierdolę, jaki tłok. Wyprzedaż w Ikei. Czy coś w tym stylu. Wielka wyprzedaż w Ikei. O kurwa, o kurwa.
To było niemiłe. Chuj tam rozerwał trochę chuj, brudasów z, z lidera szajsa. <laughs> Lider szajs. Wyprawa do supermarketu. Przejdź przez kanał prowadzący do supermarketu. Tylko dla zaproszonych. Co tam będzie w supermarkecie do zrobienia, bo nie chciałem się czytać. Nie wiem, a co mnie to chuj obchodzi, kurwa. Fabuła to jest taka, że nie jest najgorsza, ale też nie jest jakaś wyjebana. Minecraft nie ma fabuły, jest najlepszy, <laughs> kurwa.
Yeah, look.
Jaki morał z tej bajki? Gra bez fabuły jest najlepsza, no i tyle. <laughs> O, zakręcać będę musiał. O. Shita to. Kurwa! Ja pierdolę, zginę jak za chuja. Ha ha ha. Dead, kurwa. Wszyscy. sześćset, ja pierdolę. To nie mało. O kurwa.